Siema, siemaneczko! Dzisiaj zagramy speed drawing. Kto szybciej rysuje, ten wygrywa.
Elo!
Kto jest lepszy? Ruuuzia czy...
Ja, ja, Ruuuzia czy Ola?
Czy ja?
Ruuuzia czy Ola?
Czy ja? Ruuuzia, Ruuuzia Ola to ta sama osoba.
Ja. <laughs>
Speed draw w Robloxie. Sprawdzamy, kto szybciej narysuje coś. Dobra, playground.
Nie, zobaczymy, kto będzie lepszą e, ten, e, artystą. Będę oczywiście ja lepszą artystką, mam narysować plac zabaw, Maciek.
Da. No wiem.
A co jest na placu zabaw?
No ja wiem.
Ej, to jest niesprawiedliwe, ponieważ...
Y, ja już rysuję. Ja tutaj rysuję. O.
Ej, ale to jest niesprawiedliwe, ty już rysowałeś, a ja nie umiem rysować jednak.
A. I... Nie e. I tutaj zadowolone.
O Boże!
Tu jest jego kolega. Tak samo jest za zadowolony. O, proszę bardzo. Bo co tutaj mają?
A, <laughs> Maciek!
Mają taką śmieszną huśtawkę. To jest huśtawka jakby co, widzowie, nie? Także yy, nie śmiejcie się ze mnie.
Ej, nie, podpo- nie podpowiadaj!
A, no w sumie podpowiadam jej, no to jest huśtawka z zabezpieczeniem, żeby nie wypaść, nie? I buju, buju, buju. I tutaj jeden już sobie siedzi, o, i się cieszy. Jej!
A ty dzieci jeszcze rysujesz?
E, teraz tak, musimy... A, to nieważne. I tutaj jest... Nie, bo żebyście nie pomylili z, z, z tym. E, z wodą.
Z czym?
I słoneczko świeci. W, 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 w.
Ej, Maciek, a jak rysujesz słoneczko?
A dzieciaki filtra U V nie użyły i ich teraz parzy. I robią się na raczka.
O, to tak jak Maciek! Zawsze się po...
Robią się na raczka.
nie smarujesz. Ej, czy na raczka, co
Ro, robią się na raczka. Są na raczka teraz spaleni, o. Proszę bardzo. To jest, to jest pełna historia, to jest pełna historia, nie?
Maciek?
E, tutaj za bardzo nie mogę.
Ej, no to ty do...
Ile mamy? Runda za minutę czterdzieści cztery. Ej, jestem za dobry na to wszystko po prostu, uwierzcie mi.
Ej, ej, strasznie długa ta runda.
Strasznie, ale ten, y, ja jestem za dobry na tą rundę normalnie, nie? Czekajcie, cyk, tutaj jest y, trawa, zróbmy. A tutaj już taka słaba droga, że nie zainwestowali tutaj w, tra w trawę, nie?
Ej. Ej, o co chodzi?
O, będzie coś takiego. I ci się zjarali. Dobra, teraz co trzeba jeszcze zrobić tutaj? No to wszystko odpoczekamy, zrobimy teraz magiczne przejście. Tu, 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 tu.
Ui. Koniec rundy.
Dobra, mamy koniec rundki. Proszę, speed draw.
Mam nadzieję, mam nadzieję, że wygram, albo chociaż dostanę jedną gwiazdkę więcej jak ty. O, jaki mamy tu obrazek.
Uuu. W sumie jest spokoj. To jak wygląda, jakby to...
Jest domek, piaskownica.
Jakby to Ola rysowała.
Dlaczego uważasz, że to ja rysowałam?
A, nie oceniłem. Ja za długo. O. To w lesie.
O!
Spoko.
I Sigma, napis Sigma.
Incepcja. O nie, to da... mogłem dać na pięć, bo jak Sigma to pięć mogłem dać od razu, nie?
Ej, ale w ogóle to... E...
O.
<laughs> to wygląda, jakbyś ty rysował na bank.
To jest talent artystyczny. Normalnie sześć na pięć, nie? sześć na pięć.
Dam... E, dobra, oceniłam to piękne coś.
<laughs> Dobra, dzięki.
Ale w ogóle tu i piasek, i... Jeden, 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 Sigma.
Co to jest?
Sigma nie wyjaśnia wszystkiego. Jeden.
Ja tu nie widzę nic, ja tu widzę jakieś e, czwórka, czwórka i dingo, dingo.
O!
To ty?
Zjeżdżalnia, a ktoś upadł na głowę.
Nie, no dobra, zrobię to na trzy, bo jest fajna. Cztery na cztery albo pięć, bo jest historia. Jest tak, ktoś spadł na głowę, ktoś dupką podciera sobie. Kto wygrywa?
A i...
A nawet mnie nie ma w podium!
Mnie też nie, a mój był najlepszy.
Który był twój?
Pierwszy.
Aha. A bo ja pierwszego nawet nie oceniłem.
Bo ty, bo ty nie ocen... No właśnie.
No wiem, no bo za długo gadałem. I dlatego, no, przepraszam.
Nie liczy się ta... No właśnie, ja cię chociaż oceniłam.
Aj, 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 aj.
Nisko, bo nisko, ale oceniłam.
<laughs>
<laughs>
Dobra, spoko, spoko, ja ci też coś odwdzięczyłem w sumie. Ja cię też oceniłem.
Nie, ty w, ty w ogóle mnie nie oceniłeś. O, co tam jest?
Jasne. No idę zobaczyć właśnie.
Wow! Dawaj razem. Pip. Nie działa razem. Ej, tu jest woda, Maciek.
Do re mi fasona to była po prostu.
O, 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 teraz rysujemy. E, rys...
Dobra, czyli tą rundę kto... Ej, ale poczekaj, ja na tej rundzie byłem przed tobą.
Pizza! Bo nie oceniłeś! I gdybyś chociaż...
Ale jeden zero jest dla Maćka, pamiętajmy o tym.
Nie jest...
Jest jeden zero dla Maćka.
Nie, nie, nie. Nie może być jeden zero, skoro nawet nie dałeś mi oceny.
jeden zero dla mnie.
Dobrze, niech ci będzie. Niech ci będzie.
Mamy pizzę o podłożu takim. Yy, ale dobra.
<laughs> Dobra.
Oj.
E, moja, moja pizza na razie nie wygląda jak pizza.
Jest. Oj, czemu? Czemu mi to cofnęło wszystko? Przecież ja tylko chciałem narysować. Yy.
No i
O, albo stop, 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 stop. Ja już wiem, robimy to tak.
co?
Robimy...
Maciek, a można zrobić kółko? Jest jakiś przycisk na kółko?
Nie ma, a można jakoś yy, rysować prostą kreskę?
Kupić. <laughs>
Czy nie można?
Masz problem z prostą kreską, a poza tym, od kiedy pizza ma proste kreski?
Można prostą kreskę?
Maciek, jak chcesz mieć prostą kreskę?
No, normalnie. Ja nie powiem, bo ja mam pomysł na swoją pizzę, a ty nie.
Jak? Mam.
No.
Tylko nie, nie wiem, czy zdążę. Dobra.
Zróbmy, że będzie takie.
A jaką robisz pizzę?
Nie powiem, no przecież to jest mój, moja pizza.
Ale chodzi mi o składniki.
No trochę sera, trochę tego, tamtego.
<laughs> Trochę czego? <laughs>
No trochę wszystkiego. Proszę bardzo, tutaj cyk, cyk. No bo nie mogę malować normalnie, ja muszę tak zrobić, to przepraszam, że ja nie wiem, ja nie wiem jak tego używać, nie? Yy, na dole, ale dobra.
Jestem Maciek i mam talent dwulatka.
Dobra, tu posypane. Ta, dwulatka, ty, ty, ty to masz gorzej niż dwulatka.
A tak?
Ta, ta.
Tak? Ty nie wiesz, co ja zrobiłam.
Ta, ja, ja wiem, że ty tam, wiesz, nic nie zrobiłaś.
A ty się nie znasz.
Takie duże kawałki, pół, pół, pół.
O, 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 czego duże kawałki? Widzowie, powiedzcie mi, co on tam rysuje?
Nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę powiedzieć, nie? Ale jest na ostro, jest na ostro pizza. Jest na ostro pizza.
Na ostro?
Wygląda trochę jakby była to musztarda, ketchup i nie wiadomo co, ale dobra.
Boże, jak co wygląda?
Eee, e, czekajcie i napiszę P, I, Z, Z, A,
A co? Musisz aż pisać, że to pizza, bo nikt się nie kapnie, że to pizza? <laughs> Czy co?
A, D. Nie, muszę tak napisać. O, mamy to. Kwadratowa y, i tutaj napiszę square. S, Q, U, A, R, E.
Co?
Y, ja napiszę smacznego.
Ja się boję twojej pizzy.
A nie napiszę smacznego, bo już mi nie wychodzi.
Dobra, osiem sekund do końca rundy.
Osiem, co? Tyle przegadałem? No nie!
No, dobra, dobra.
Ej! No ja się skupiłem tutaj na jakiś typ. No dobra.
Oceniamy, oceniamy to, mamy to, mamy to, Maciek.
Dobra, mamy to.
Dobra. I tak uważam, że...
Dam, dam na trzy, bo nie ma mięsa.
U, bo to jest margarita.
Ale w sumie ktoś dobrze pomyślał z tymi bokami, kurczę, no ja nie używałem, ja nic nie użyłem w sumie, moja leży na kartoniku.
No. <laughs> Na bank to twoja pisałeś, kwadratowa square.
<laughs>
<laughs> Dobra. Ale co to, co to są za pizze?
No.
Co to jest?
Nie wiem. Macha do mnie, na dwa.
Eee, taka urocza. Urocza.
Na dwa. Nie no, ja tak próbuję zrobić, że chociaż tam podium być wyżej od ciebie.
Py.
No trzeba, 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 trzeba.
Nie. No bo pierwszą rundę oszukałeś. Gdybyś ocenił, byłabym...
Co to jest takie przezroczyste?
Uuu, ktoś ładnie to zrobił, trzeba przyznać.
Prze- przezroczystą pizzę?
No ma talent.
Jak talent? Przezroczystą pizzę?
Bo ktoś zrobił, że się patrzy na pizzę z lady. Wiesz, za lady, że przez taką szybkę.
Chyba spod lady. Spod lady. Przezroczysta szyba jakaś dziwna była.
No właśnie, a umiesz taką zrobić? Bo ja nie.
Nie.
Maciek, to ty? Ketchup, musztarda?
No nie, ja już, ja już byłem.
By, by się <laughs> zgadzało.
<laughs> Ja już byłem. <laughs> Ale ktoś zrobił kwadratową tylko, tylko na środek dowalił składniki.
Dobra. Ketchup. Kto zwyciężył? Kto zwyciężył? Kto zwyciężył? Kto zwyciężył? No weź, nawet mnie na podium nie ma.
No patrz mnie nawet na podium. No, mnie też nie ma.
Ej, moja pizza była najlepsza.
No, tamta była ta kolorowa, ta?
Ta, ta pierwsza.
Ale jesteś, mamy y, remis, ale tutaj jestem nad tobą, więc mamy dwa zero dla mnie.
No i... Ex... Nie! Nie! Jest remis.
Nie, zobacz po lewej, bo na szóste miejsce to jest szóste miejsce, a nie piąte miejsce, prawda?
Jest remis. Jest remis! Dobra.
Czy pierwsze miejsce, y, czy drugie miejsce jest nad pierwszym miejscem?
Dobra.
Nie.
Maciek, mamy ex aequo tyle samo punktów.
Nie.
Tak? Mamy po siedem punktów, bo ktoś...
No nie, ale, ale czy na ciebie punktacji, czy u ciebie w punktacji y, drugie miejsce to pierwsze miejsce?
Ci... Nie! Tak. Tak. Tak.
Nie, nie, pierwsze miejsce to pierwsze miejsce, tak wymyślili niestety.
Tak. Dobra, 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 ale powiem ci tak. Ci, co to oceniają, nie znają się na dobrym rysunku.
No. Ha, hamburga.
Ja mam narysować jedzenie.
Dobra.
Jedzenie. A co może być jedzeniem?
A nie powiem ci, co może być jedzeniem, a co może nie być jedzeniem.
E, ja wiem, co może być jedzeniem, a co może nie być jedzeniem, Maciek.
No, co może być?
A ci nie powiem. To moja <laughs> tajemnica.
Chciałbyś wiedzieć, nie? <laughs> Ale ja ci nie powiem! I co ty na to?
No, spoko, spoko. Czekaj, bo ja y, jestem skupiony na y, rysowaniu tutaj. O.
Okej.
Tak się koloruje szybciej, a to muszę zrobić tak na razie.
Jak?
Znaczy, no ja sobie powiększyłem po prostu to kółko i tyle w temacie, nie?
A, no to to ja już wcześniej się kapnęłam.
A ja nie, a ja nie. Więc y, teraz jestem dopiero odkrywczy.
Odkrywczy. Odkrywczy Maciek. <laughs>
Odkrywczy Maciuś, tak jest, odkrywczy Maciuś.
Nie wierzę.
I tutaj na biało jakby dało radę pomalować, ale chyba białego koloru nie osiągniemy, co?
A co ty na biało? Co masz za białe żarcie?
I tutaj, dobra, jest spoko, nie? Eee,
Ej, ej, ja jestem dumna z mojego obrazka teraz, nie?
ja też, ja też, ja też, prawie. Prawie, prawie, prawie.
Ja ba-, ja jestem bardzo.
I trzeba powiększyć tutaj.
Ja jestem dumna. Ty, ja naprawdę jestem z niego dumna, Maciek. Kurczaczki, ja nawet nie wiedziałam, że tak umiem. <laughs> Lol, Maciek, ja tak nie...
Okej, czekaj, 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 czekaj. Zaraz zobaczymy, co ty tam narysowałaś, nie? Czy...
Ale ty nie będziesz wiedział, że to ja.
Ja będę wiedział, będę, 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 będę.
Ale skąd będziesz wiedział, że to ja?
Niebieskie oczy tutaj to będą. Dobra, ja jestem już gotowy, możemy już kończyć, kończymy, kończymy, to jest już fajne. Ten robi głasku, głasku, jakby co, nie?
Nie podpowiadaj.
E, dobra, to co, ja zrobię chyba przejście, bo mamy minutę, to mamy przejście, to robię przejście.
Dwa, jeden.
Dobra, jeden, mamy to.
Jej! Dobra, oceniamy. Oceniamy!
No.
Trzeba rozstrzygnąć, kto jest lepszym artystą. Ja czy Maciek? Uuu, ale ktoś zrobił zestaw McDonalda. Lol.
I, i jeszcze e, Ola.
<laughs> Kola jest napisane.
Aha, no dobra. Nie, ja daję piątkę, ja daję piątkę.
Nie widzisz? Yy. <laughs>
<laughs> Co?
Banan i jabłka?
No.
Czy malinka?
Albo pomidor, nie wiadomo nigdy.
Nie wiem, nie wiem. To twoje?
<laughs> No. O!
Banan. A czemu, czemu tyle osób o bananie myśli w ogóle?
Ja, ja nie wiem, może... Bo ja lubię banany jeść.
Ale to nie twój banan, za ładny.
No nie. Ej, w sumie ładne to jest. Ej, kurczę, no na trzy oceniłem, nie dało radę. O, jabłuszko, to ty?
Nie.
Tak?
Nie!
No to na trzy.
Ja...
Na dwa.
<laughs> To ja, o, dziękuję.
<laughs> Na dwa dam, nie? Bo, ale świeci, jakby wiecie, o co chodzi.
A jak on tu ktoś robi?
Dlaczego ktoś tak robi sobie? Nie, no ja na jeden daję, wywalone mam.
Ej, ale to mi się nie podoba, nie podoba mi się to.
Nie, ja, ja nie będę, nie, że tu jakieś używa jakieś takie, wiesz, że przytłumione te, te kolory.
No, nie, nie podoba mi się to. O, jaka ma wisienka czy jabłuszko?
To ty.
Nie.
Aha, no to na jeden.
C- Ty chcesz, żebym ja wygrała? Ej, chcę spra- sprawiedliwie wygrać.
No na jeden do jeden.
Mój był zestaw z maka.
Aha!
<laughs>
To może na pięć tam oceniłem.
No nie, no co to ma być?
Ej, ale aż dziwne. Oni chyba razem współpracują ze sobą chyba w tym ocenianiu. Coś jest nie tak.
Ej, nie, no Maciek, to jest jak...
Jest dwa do jednego.
Jest!
No jest dwa do jednego.
Jest!
Ostatnia próba. Ostatnia próba.
Niedobrze. Ej, ale przyznaj, że mój zestaw z Maczka ładny był.
No, no spoko był.
No właśnie, i najbardziej odzwierciedlał jedzenie. Nie było kategoria owoce.
No, no nie, no nie, nie, nie. Ale widzisz, widzisz, w tych czasach to nie jest tak, że jak myślisz tylko fast food, fast food.
Jedzenie.
Tutaj owoc, owoc, jednak widzisz.
<laughs> Ale, ale akurat tak, ja byłam głodna.
<laughs> Wow, byłem poza mapą pierwszy raz w ogóle tutaj.
O, widziałam właśnie. Ej, ale w ogóle Maciek, oni niesprawiedliwie oceniają. Ja uważam, że mój McDonald's powinien wygrać.
Jellyfish?
Meduzy?
Aha.
Meduzę mam namalować?
Meduzę mam narysować? Ej, ja tak to zostawię.
A ty w ogóle wiesz, jak wygląda meduza?
Co?
Nie, nie wiesz, prawda?
Już, ja, ja już zrobiłem.
Jak mogłeś już zrobić? To jest nierealne, że już zrobiłeś.
Tak, jest ok. E, e,
Ale jak? A widziałeś, jaką nową paletę kolorów dodali?
tak zrobię.
Nie.
Like. Tak. I robimy coś takiego.
Nie! Nie, Maciek. Maciek, nie rób tak. <laughs> Jak wygląda meduza?
Ja zrobię przejście i zobaczysz, jak wygląda meduza. Dwa, jeden.
<coughs> Dobra.
Dobra, mamy to.
Dobra, dobra, dobra.
I teraz dowiesz się, co to jest e, meduza.
To taka rybka. O!
Eee, oklepane basicowe.
No jak oklepane basicowe?
Dobra, wszystkiemu daję na pięć. Wszystkim daję na pięć, trudno. Wszystkim daję na pięć. To, to jest moje założenie.
Nie, nie możesz dać wszystkim na pięć. Weź tutaj bądź...
<clears throat> Właśnie daję. Właśnie daję.
Jak tu grać ucz...
Wszystkim daję na pięć.
Like... Like and sub. Oczywiście, że piąteczka. Like and sub.
Daję na wszystkim na pięć.
Like and sub. Ale mogłeś dopisać like and sub maciekvr. O, jakie cute.
<laughs>
<laughs>
Jak ktoś to narysował w ogóle, ale wszystkim daję na pięć, tak nie? Ale śmiesznie narysował ktoś to.
Like me? Nie!
Damy na pięć.
Ja nie dałam. Ja nie dałam pięć, nie podoba mi się.
Daję na pięć wszystkim, daję na pięć. Dzisiaj jest na pięć.
<laughs> Dzisiaj jest na pięć dzień. <laughs> To wygląda jak ośmiornica, nie meduza.
Okay. No taka śmieszna trochę, nie?
I ma wąsy?
Ale... Nie, to są ręce chyba takie.
Ośmiornice nie mają wąsów.
No nie ręce, tylko wiesz co takie, nie?
Dobra, kto wygrał? Kto wygrał? Kto wygrał? Kto? No, znowu nie ja.
Okej. Znowu te same trzy osoby, więc to jest ustawione.
<laughs>
Wiedziałem, że ten konkurs nie jest sprawiedliwy, ale jest sprawiedliwość, bo jest trzy do jednego.
No nie!
Mówiłem, że to jest ostatnia pewnie runda, więc dziękuję bardzo wszystkim.
Ej, ej, ale ex aequo, ex aequo mamy dziewięć punktów.
Widzowie, trzeba jej wytłumaczyć, że kto jest przed nim, ten jest przed nim.
Bo twoje imię jest na M, a moje...
Elo.